Prosto z padoku na bulwar. GT3 RS zawsze to robiło, a w przypadku obecnej generacji 992 jest to jeszcze bardziej ekstremalne. Nawet jeśli największa zmiana techniczna dotyczy koncepcji chłodzenia. Zamiast trzech chłodnic jest teraz tylko jedna środkowa z 911 RSR GT3R, umieszczona pod kątem w przedniej części samochodu. Odbyło się to kosztem przedniego bagażnika, ale z boku powstało miejsce na bezstopniowo regulowane elementy charakterystycznych skrzydeł na błotnikach. A te wraz z tylnym skrzydłem monstrualnych rozmiarów zapewniają 409 kg siły docisku przy 200 km na godzinę i aż 860 kg przy 285 km na godzinę. W porównaniu z poprzednikiem oznacza to dwa razy większą wartość, a nawet trzy razy większą niż w obecnym GT3. W GT3 RS seryjną premierę świętuje również system redukcji oporu powietrza, w skrócie DRS, który jest wzorowany na rozwiązaniach znanych z bolidów Formuły 1. Po naciśnięciu przycisku górna część skrzydła może zostać spłaszczona hydraulicznie, a w przypadku awaryjnego hamowania dostępna jest także funkcja powietrznego hamulca Air Brake, która skraca drogę hamowania o około 2,5 metra z prędkości 200 km na godzinę. Odpowiedni kąt ustawienia skrzydła zwiększa docisk na zakrętach oraz zmniejsza na prostych pokonywanych z dużą prędkością. Istotną rolę w aerodynamice odgrywa też przedni pas z powiększonym splitterem i otworami wentylacyjnymi kierującymi strumienie powietrza do kół i hamulców. Do tego dochodzą też regulowane kurtyny powietrzne. Z tyłu GT3 RS pracuje dobrze znany 4-litrowy sześciocylindrowy silnik typu boxer, w którym Porsche po raz kolejny wprowadziło kilka istotnych zmian. Dzięki zmodyfikowanemu wlotowi powietrza i wałkom rozrządu GT3 RS produkuje teraz 525 koni mechanicznych, czyli o 15 więcej niż zwykłe GT3. Dzięki krótszym przełożeniom dwusprzęgłowej przekładni ważącej zaledwie 1450 kg RS przyspiesza do 100 km w 3,2 sekundy, a do 200 km w 10,6 sekundy. Jednak jeśli chodzi o prędkość maksymalną, ekstremalna aerodynamika zbiera swoje żniwo. Z prędkością maksymalną 296 km na godzinę nowe GT3 RS jest najwolniejsze w historii, ale to powinno być do zniesienia, w końcu GT3 RS najlepiej czuje się nie na autostradzie, tylko na torze wyścigowym. Standardowo auto dostaje też 20-calowe z przodu i 21-calowe z tyłu kute felgi ze stopów lekkich, z centralną śrubą mocującą i oponami w rozmiarze 275 na 35 na 20 i 335 na 30 na 21. W opcji można zamówić hamulce Porsche Ceramic Composite Brake. W trybie torowym blokadę tylnego mechanizmu różnicowego można regulować za pomocą pokrętła na kierownicy, a amortyzatory kompresji i odbicia na przedniej i tylnej osi da się ustawić oddzielnie. Dodatkowo po raz pierwszy temperatura opon jest rejestrowana i wyświetlana indywidualnie. Pakiet Weissach obejmuje ponadto m.in. przednią maskę, dach, obudowę lusterek i płat tylnego spoilera wykonane z karbonu z widoczną strukturą splotu. Zawarta w pakiecie Club Sport klatka jest w pakiecie Weissach też karbonowa, ale ma zupełnie nową konstrukcję rurek. Nowe GT3 RS można już zamawiać w bazowej cenie 1 232 000 złotych. To dopłata 286 tysięcy względem GT3.
Drogie miejsce ten padok, ale Porsche znów to zrobiło. Nowy GT3 RS wyposażony jest w najdoskonalszą technikę motorsportową, DRS, w pełni regulowane zawieszenie i więcej profesjonalnych gadżetów, których nie znajdziecie nigdzie indziej w tym przedziale cenowym. Faktem jest też to, że Porsche wciąż trzyma się 4-litrowego wolnossącego silnika, który nadal robi świetną robotę.